Witajcie moi mili, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować nabytek, który oczywiście przybył do mnie z dalekich krajów. Oto taki adapter na kran. Za jego pomocą możemy sobie pobrać ciepłą, zimną wodę lub mieszaną, choćby do myjki ciśnieniowej i myć komfortowo ciepłą lub letnią wodą swoje sprzęty. Także już Wam pokazuję, jak to się sprytnie montuje. I tyle w temacie. Czego Wam jeszcze nie powiedziałem, to ten dostajemy w komplecie adapterek. Ja tu mam wersję taką, że mogę sobie zwykły, o, zwykły wąż wcisnąć i przykręcić, albo końcówkę na szybkozłączkę, także albo, albo montujemy. To oczywiście ląduje tu na, na wylewkę. Mamy dwie uszczelki, górną i dolną, i to nam elegancko przylega. Już Wam teraz pokazuję, jak to zrobić, bo oczywiście jedną ręką jest ciężko. Mamy tu uszczelkę górną, uszczelkę dolną i montujemy o to tak na, na nasz, naszą wylewkę i dokręcamy. Mamy dokręcane, możemy przez to sobie puścić. Także taki to oto adapterek.